Witajcie! Chciałbym Wam opowiedzieć o konferencji Fosdem, czyli o spotkaniu twórców wolnego oprogramowania, które odbyło się w pierwszy weekend lutego w Brukseli. Konferencja miała miejsce na terenie kampusu lokalnego uniwersytetu. Na miejsce zjechały tysiące ludzi zainteresowanych tematyką wolnego oprogramowania. Zamiast skupiać się na rozwiązaniach technicznych, chciałbym przedstawić Wam najważniejsze idee przekazane na otwartych wykładach. Na początek prezentacja Andrew Taylora o Beanstalkd, czyli oprogramowaniu do odbierania zadań z poziomu PHP. Jest to odpowiednik Gearmana. Dzięki niemu można zlecić bardzo wiele tasków do wykonania na później. Andrew podkreślił, że komunikat wysłany do workera powinien być maksymalnie krótki. To worker musi wiedzieć, co ma do wykonania. Kolejny wykład o PHP poprowadzili Lucas Smith i Daniel Kucharski. Przez całą godzinę przekonywali zebranych, iż framework Symfony 2 jest tak super, że już bardziej być nie może. W przypadku Symfony nie mówimy o pakietach ani o pluginach, a o tak zwanych bundlach, czyli o minimalnych kawałkach kodu potrzebnych do uruchomienia jakiejś funkcjonalności. Obaj wychwalali również Twiga, czyli system templatek do zarządzania treścią strony używany w Symfony. Jeden z nich zwrócił również uwagę na to, że PHP Unit jest coraz mniej wykorzystywany. Zainteresowanie wykładami z PHP było tak duże, że próba opuszczenia sali w celu udania się do toalety kończyła się brakiem możliwości powrotu do niej. Zatem podążyłem za ludźmi wyglądającymi nieco dziwnie nawet jak na standardy fosdemowe i okazało się, że trafiłem do społeczności Perla. Na pierwszym wykładzie omawiano wady i zalety Perla. Wśród wad z pewnością znajdzie się nieczytelny kod. Prowadzący podkreślili jednak, że pisanie w jakimkolwiek języku wymaga samodyscypliny. Kolejny mówca zachwycał się możliwościami Perla w wersji szóstej. Podkreślał, że to, co było można zrobić w 10 liniach, teraz da się zrobić tylko w dwóch. Dowiedziałem się również, że Perl 6 będzie skończony na święta, tylko nie wiadomo które. Jednak nowy Perl ma też pewne plusy. Pytanie, czy ktoś jest w stanie je dostrzec. Kolejny wykład poprowadził Ben Evans. Jako programista Javy wskazał wiele fajnych rzeczy w Perlu, m.in. bibliotekę CPAN. Zdecydowanie najlepszą prezentację na całym FOSDEMie pokazał Karl Moens, który przedstawił się jako prawnik 53 years young. W dużym skrócie Karl pracował w firmie ubezpieczającej statki. Każde wypłynięcie statku wymagało wystawienia odpowiednich dokumentów. Niestety, panie pracujące w jego biurze miały z tym problem. Przechowywały bazę danych w różnych plikach Worda i Excela. Może znacie taką sytuację skądś. Karl postanowił im pomóc, pisząc prosty skrypt w Perlu, który będzie zbierał dane z różnych innych dokumentów i drukował do postaci pliku PDF. Dzięki podejściu RAD, czyli Rapid Application Development, w ciągu tygodnia napisał pełni funkcjonalną aplikację, która pozwoliła zaoszczędzić godziny pracy biednych kobiet. Z okazji połowy filmiku pokażę Wam teraz kilka zdjęć stoisk na FOSDEMie.
Znalazła się tam cała masa różnego rodzaju robocików i ekranów dotykowych oraz miniaturowych urządzeń z Linuxem. Podsumowując, pierwszy dzień FOSDEMu był wyjątkowo udany. Dzień drugi rozpoczął się od podróży autobusem i minięcia knajpy o wdzięcznej nazwie Serafin. Drugiego dnia FOSDEMu poznałem wielu ciekawych ludzi związanych z Wikipedią. Wiem, że większości z Was nie interesuje to wcale bardziej niż moje opowieści o Perlu, dlatego powiem krótko. Jeżeli jesteście nowi, przypominam, Wikipedię można edytować. Spróbujcie zrobić to sami, zmieńcie jakiś artykuł o swojej ulubionej kapeli lub czymkolwiek. Osobom bardziej zainteresowanym polecam projekt Wikidata lub Wikidata, polegający na porządkowaniu wiedzy. Drugiego dnia odwiedziłem również największą salę, w której odbywała się dyskusja na temat wolnej komunikacji. Padł przykład Skype'a. Teraz ktoś czyta twoje dane, może ci to nie przeszkadza, ale nie wiadomo, co będzie za 10 lat. Nie wiadomo, do czego posuną się nasze rządy. Nie ma bezpieczeństwa bez open source'a.
To tylko kilka cytatów, którymi prowadzący próbowali przekonać nas o tym, że jesteśmy totalnie inwigilowani. Później udałem się na wykład ludzi od LibreOffice, którzy mieli pokazać, w jaki sposób radzą sobie z wielkim repozytorium kodu i licznymi problemami. Niestety, zamiast dowiedzieć się, jakie jest uniwersalne remedium na zarządzanie olbrzymim kodem, dowiedziałem się jedynie, że mają duży problem z 50 tysiącami linii niemieckich komentarzy. Na koniec FOSDEMu poszedłem na prezentację, która umocniła mnie w przekonaniu, że Git i Gerrit to idealne połączenie, szeroko stosowane w świecie open source. A teraz sprawdzę, czy mnie uważnie słuchasz. Odpowiedz na pytanie, co oznacza skrót RAD? Wybierz jedną z trzech odpowiedzi. Na koniec kilka innych fotek, wśród nich zdjęcie telefonu z systemem Firefox OS. Niestety nie chciało mi się czekać, aż system odwiesi się i zacznie pokazywać coś sensownego.